Dotknięcie Nieznanego. Wybrane relacje z archiwum Nieznanego Świata w wersji dźwiękowej.
Było to nad jeziorem Dręstwo koło Rajgrodu, w końcu sierpnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, między godziną dziewiętnastą a dwudziestą. Podziwiając razem z przyjaciółką piękne, zachodzące nad lasem słońce, wyszliśmy z domku kempingowego, chcąc udać się na spacer. Zamykając drzwi, byłem do jeziora odwrócony tyłem. Zaproponowałem trasę spaceru, ale nie otrzymałem odpowiedzi. Natomiast usłyszałem nagle szum i furkot podobny do prądu przepływającego w liniach wysokiego napięcia. Natychmiast obejrzałem się, spoglądając w kierunku jeziora, i wówczas ujrzałem na niebie siedem jasno świecących punktów, które sunęły ze wschodu na zachód. Kątem oka zarejestrowałem, że moja dziewczyna zastygła w bezruchu z otwartymi ustami, również wpatrując się w tę dziwną powietrzną paradę. Oboje oniemieliśmy z wrażenia. Wszystko trwało może kilkanaście sekund. Potem obiekty zniknęły za lasem. Lokalna prasa pisała później, że były to bolidy, ja jednak wcale nie mam tej pewności. Przecież bolidy gdzieś spadają, a w tym przypadku upadek nie nastąpił. Żadnego takiego miejsca nie znaleziono. Wyglądało to raczej na przelot jakiejś niezwykłej formacji, szybko poruszających się i silnie świecących obiektów. To, co wówczas zobaczyłem, postarałem się przekazać na załączonej ilustracji. Jerzy Maros, Białystok.
Jeżeli doświadczyłeś bliskiego spotkania z czymś nieznanym i chcesz podzielić się swoją historią z innymi, zapraszamy do kontaktu. Nasz adres e-mail to dotknięcie małpa nieznany kropka p l.